Ej, ty! Co ty tutaj? Ej, kurwa! Pojebało cię?
Patrz, jak se lutuje, śmieciu.
Kurwa jebana. Jebany mnie robi jak chce.
Tam masz do lewej, do lewej masz rifta.
Tak, wiem.
Nie, chyba przebiegłeś go, a nie.
O k***a, GG. No. Chodź to.
Mogę zaraz udostępnić ekran telefonu na streamie.
Ale to nie byłem ja, bo ja dopiero teraz wyszedłem z szatni. Dawid, słuchaj, co robisz wieczorem?
Wychodzę chyba z domu.
Czy nie idziemy tam, gdzie mieliśmy iść?
A gdzie mieliśmy iść?
Na kolację.
<laughs> No.
Jeżeli plany się zmieniły, Dawid, to luz. Przyjacielu, wiesz, że ja się nie gniewam.
Gdzie to jest też pedale?
Kto? Kto?
No gdzie Jenny schowała Logitecha? Nie czuję go pod nogą, a ja mam na pedał gazu w Logitechu mam budowanie ściany.
Aha.
Coś tam, coś tam. Spoko, nie? I mówię, no fajnie. Ale gdzieś tam.
Ty, bo chyba jechałem przed chwilą rowerem obok twojego wieżowca i na twoim piętrze na oknie jest napisane SOS i Agata macha zakrwawiona, chyba że mocno dostała, weź to ogarnij, Jasper w topa. <laughs> Wy jesteście debilami dla mnie.
Później.
Utrzymywać z Michałem kontakt. Bardzo dziwne to jest i chciałbym w sumie zobaczyć wypowiedź chłopaków w tym temacie, jak to wygląda
Spierdalaj, kurwa. To jest moja odpowiedź.
Bandura ma podpisane bot, kurwa, nad sobą, przecież to jest abstrakcja. Widzieliście to?
Siema!
O siema! Ej, pamiętasz mnie?
Pamiętam cię.
<laughs> Pamiętasz, jak kiedyś tak <laughs> razem graliśmy i zaczynaliśmy?
A weź mnie zaprosisz.
No stary, no...
Bo muszę wcześniejków wymyślić, zaraz wracam.
Ej, pamiętasz mnie? Pamiętasz, jak ci obiecałem G-klasę?
Teleskopem mnie to już to życie.
Normalnie odsunął szybę, napluł im do środka i powiedział, że chuj dupę Straży Miejskiej i
Straż Miejską, policję i Straż Miejską krzyknął.
A, tak? A mam dać serio na głośno mówiący? Dobra. No powiedz.
Jesteś ciotą, rzeźnik, elo.
No, widzowie, dobrze wiecie, jak ten gość się nazywa. Ale Jezus, pizdę wyjmuje, pa. 3, 2, 1, bungee, kurwo. Ja pier... Ja jak taka kurwa może mieć 10. level Faceit, kurwa.
Aż mi się przypomniał stream, jak Adam Z był wyciągany przed kamerę.
To chodź mi uderz na kamerze. No uderz mi na kamerze, bo mnie pies broni.
Ej, dawaj przed kamery.
Chodź. No
No dawaj.
No dawaj przed kamery.
Było to nagrane. No i zobaczysz.
Przed kamerę to cię najebie.
Czy będzie Fortnite z Zonym? Właśnie pisałem wczoraj z Maćkiem, pisaliśmy wczoraj z Maćkiem na Mesku, bo ja wczoraj nie kumałem, o co chodzi, że wszyscy piszą, że OG Fortnite wraca. Ja nie wiedziałem, o co chodzi, czy oni po prostu tak nazwali sezon i Maciek mi napisał właśnie, że stare sezony będą zmieniać co tydzień przez 5 tygodni. I że sezony się będą zmieniać. I pisałem mu, że jak będzie chciał zagrać, to sobie możemy razem zagrać. I on mnie zwyzywał. Ja mu napisałem, chętnie ci pokażę, jak to się robi w 2023 roku, bo ty się zatrzymałeś z umiejętnościami. A on mi odpisał, chłopczyku, ty szopę obok Tilted Towers będziesz mógł co najwyżej przejąć. A ja mu odpisałem, jak ja ty debilu latam na Izaka na Tilted. Dziadziuś ci pokaże, jak się wkręca bambiczków w ziemię. I ja napisałem mu, takich leszczyków jak ty to ja trapuję. A są trapy? Są trapy? <laughs> Ty k***wo! Aha, sam sobie z***ałem, ja też jestem mądry.
Nie potrzebuję już tych samochodów.
Okej, tylko ja ci zadałem pytanie, w jakim przypadku jest ten wyraz?
A, w jakim przypadku? Na przykład, jeżeli będę świadkiem wypadku.
O kurwa. O kurwa. Ale kurwa dał po gorach.
To masz hajtem?
Ile on ma HP, co nie da się
Gdzie idziesz?
Pizdu.
Gramy mecze.
A chuj w te mecze, chłopie, jak jesteśmy ostatni. Idę oglądać Lupinę jest 20. Kurwa, trolujesz grę, Latasz sam gdzieś, chuj wie gdzie.
Gramy.
Ale czego ty nie rozumiesz, że ja nie troluję, tylko nie doleciałem po prostu? Wiesz co, to ja słucham właśnie twoją nutę konfety, a ty mnie zostawisz, ale to ja wiedziałem, że tak jest właśnie.
To by ci bębenki w***ało i czaszkę. Nie tobie!
Aha.
Aha, fajnie, fajnie powiedziałeś do Dagi, patologię.
Dawidowi.
<laughs> Weź się, proszę cię, w z rakiety, Dawid. Bądź mężczyzną. Bądź mężczyzną, otworzy w z rakiety, Dawid. Rakieta, k***a. Dawid, rakieta!
Ryj!
Ale tak mają dla ciebie mówić, Dawid, rakieta, no mu z rakiety! Dawid, rakieta! Au, au, Dawid, rakieta!
Zamknij pizdę.
Wysadź jej i krzyknij jeszcze coś. Imię kogoś.
Jak to wpadło z takiej odległości, chłopie? Ło kurwa!
Widzu no! To pieróg debil. Dobra, k***o, nie będzie. Ma ten 01, dostajesz perma. Jak tam twoje NN? Nie wiem, w***ane mam w jakiś kurwa challenge dla kidosów jeba, co się jarają, że se konia nie walą.
To jest, to wynik dla mnie, mógłbym serio powiedzieć, o
kurwa. Co jest?
O!
Ej, ochrona, ochrona, o ja.
Natanik.
Co ty tu kurwa?
Czekaj, czekajcie, czekajcie.
Człowiek człowiekiem zawsze.
Jaka niespodzianka w ogóle!
Co jest kurwa?
No to dawaj.
Nie no, jak Bandura zacznie to kręcić, to wstawi na Instastory, to ja nie wytrzymam. Błagam, nie rób tego, Bandura. Jeżeli trzymasz telefon i to nagrywasz, to ja umieram. Odchodzę z bungee. Odchodzę z bungee.
Jest 10 ochroniarzy. 10 ochroniarzy.
Ja jedyny cel, który mam w głowie.
Ta.
A, no masz szczęście.
Dobra, puśćcie go dalej.
Eliminować.
Puśćcie, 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 no. Puśćcie, puśćcie. Ja jedyny jaki mam cel w głowie.
Ja się czuję jak wczoraj na konfrontacji, stary.
Zniszczenie, destrukcja. Twoja głowa moja noga.
Destrukcji to sobie możesz, o tutaj.
Ty nie wiesz, do czego jestem zdolny. Tutaj to ten zawiedziony ziomuś, tak?
Tak, no,
którego wysyłałeś każdej dziewczynie influencerce.
Tak.
Jak się z tym czułeś?
Zajebiście.
Miałem, widzowie, bardzo dużo wydatków, ale widzę, że Popiel tutaj wspiera kanał. I reinwestujemy te środki. Kupiłem, widzowie, drona wam. Kupiłem wam, widzowie, drona, będziemy robić streamy z drona, będziemy latać po Poznaniu i podlatywać do okien, jak się dupeczki przebierają i będziemy sobie podglądać.
Biegamy?
Kon za mną! Leży.
Fleszuję dżunglę.
Nie wiem, skąd mi wyjechał, przez smoka.
Wiecie mnie.
CT! Bombę weź na galę.
Wyszedł, kurwa.
Bez za tobą.
Wyszedł, wyszedł, on jest w sajcie.
Nie ma go w sajcie, już jest CT. CT już jest.
Jest.
CT już jest.
Dwóch ma zero ogólnie, next. Oni mają po zero, Bandura i ten. Po co, kurwa?
Ja nie wiem, co wy robicie?
Kurwa, no nie.
Ja p***ole!
Przecież stary, Dobra.
właśnie ja mam...
Mówisz? Po pierwsze idola.
Ej, nie, właśnie ja mam ładną. Ja czasem na przykład nie kumam, jak oglądałem kiedyś filmy dla dorosłych, że na przykład ziomki mają takie jak banan. Że mają tak ten, ja mam tak jakbyś szlaban wyciągnął, taka jest do przodu. Prosta do przodu, płaska, żebyś linijkę k***wa położył i ta linijka byś położył poziomicę i poziomica by idealnie pokazała, że jest na środku. A niektórzy mają takie jakieś dziwne, że im na boki uciekają, kurwa, do góry się jakieś zawija, jakieś takie dziwaki, jakieś takie wykręty, kurwa. Jak takie przegniłe banany, co leżą w kuchni, już się muszki owocówki nimi interesują. O, widzicie, nawet Gumiś napisał. Nie no, Ginny ma mocną knagę, akurat zazdro.
Nice.
Ale chłop jest na blisko, David.
Kurwa, już B jest, chuj. To nie leży.
Ja jestem idiotą, kurwa!
Ja pierdolę.
No kurwa, zamknij pizdę, no! Pracowałeś jako kucharz tylko dlatego, że masz ryj jak naleśnik? Nie, nie, nie. Wiesz co, to twoja stara pracowała w gastro i miała ksywę szaszłyk, bo każdy ją nabijał na chuja. I nawet czasem w kilku się mieścili.
Kurde, no Jest to dość...
Pozdrawiam cię. On tak, wow, fajnie! I Boga powie jej, obróć się, obróć się.
Ej, mega ładnie.
Freeze, proszę cię.
Fajnie?
Ale myślałem, że krócej.
Chciałam jeszcze krócej, ale Anetka mi nie pozwoliła.
Fresh, mega fresh.
Tak?
No mega.
Nie, widzowie, tak nie jest w związkach. To jest tylko pod YouTube.
Ładnie. Ci mówiłem, żebyś dotąd robiła, a ty mówiłaś nie, dotąd.
Bo ogólnie one będą trochę krótsze jeszcze.
No, ej, mega ładnie.
Anetka mówi, żeby jeszcze bardziej nie ścinać, bo one mi się jak umyję włosy, to one już nie będą takie proste, tylko trochę mi się podniosą.
Ej, zarobiste, Mega ładnie.
No. Więc Tak.
Pokaż się tak od tyłu.
Ale klasik! Ale klasik to jest! O! Karol! Kłamczuchu!
Bo oni źle zrozumieli, mi chodzi, żeby wbił do mnie na Discorda, w sensie, że ja siedzę na Discordzie.
Słuchaj to, słuchaj, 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 ale czekaj, ale czekaj, ale zamknij się, k***a. Słuchaj tego debila Pytam, o której grają. Pytam, o której grają. I słuchaj tego debila Jezusa. Ja będę między 19 a 23. Ale i tak macie fulla. I wiadomość po tym od razu. To są wiadomości sekunda po sekundzie. A tak na serio to bliżej 21, 22. On jest taki rozbany, że ja nie mogę po prostu czytać jego wiadomości.
Ej, ja mam wrażenie, jakby...
Nie mogę, on jest chory, k***a. Tak samo wczoraj piszę, będę wieczorem na CS-ie. Ja mu piszę wieczorem, tak jak grałem z tobą, czy będzie na CS-ie. On tak, nie będzie mnie. Ja mówię, grasz? On mówi nie. Ja mówię, czego nie grasz? Jak mówię, że będzie wieczorem? On tak, bo nie gram teraz. I się okazało, że gra k***a Fortnite. Ej, dostał! Ale go mu wjebałem, ty! Dostał tą. Czepiaczkiem.
Zareklamował streama, okej. Dostał perma.
Kurwa.
Aha. No nie udało się, stary.
Prawie było, ty.
No prawie. Stary, taka ważna informacja, jak streamujesz, to streamuj po prostu, a nie chodź nigdzie po żadnych streamach, ani się nie reklamuj, bo to ci nigdy nie odda, wiesz? Raczej to będzie prowadzić do tego, że jedyni widzowie, jacy się pojawią, to od streamera, u którego się zareklamowałeś i prawdopodobnie będą cię wyzywać. Także to tak nie działa jak coś.